Cześć, witajcie, z tej strony Nirs358, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Third Age z submodem Divide and Conquer, kampania Cienia z Mrocznej Puszczy. Aktualnie szykuję się na wyrżnięcie w pień ostatnich jakichkolwiek posiłków dla Anduiny, jakie mogłyby nadejść, oraz zacząć obleganie ich stolicy, wyrżnąć wszystkich w tej stolicy, w tym przywódcę frakcji jego dziedzica, chyba kończąc linię rządzącą Anduiną. Więc już się nie mogę doczekać. Chyba cofajcie się. Wargi. Proszone są na flankę oczywiście. I klasycznie wy pikinierzy. Dobrze, wy naprzód. Za wami ciężka piechota. Za wami z tej strony ta ciężka piechota. Ale wy się ustawiacie tu. Znaczy nie, wy tutaj. Wy tutaj. Wy tu. I tak. Macie bronić pozycji. Bronić pozycji. I łucznicy. A, jeszcze o was zapomniałem. Dobra, czyli wy pójdziecie też tutaj. Też bronić pozycji. I łucznicy. W ten sposób. Generał, no to może pójść tutaj i też broni pozycji. I oni już tutaj mają balisty i katapulty, o cholera. Dobra, czyli trzeba okrążać. Proces okrążania zaczynamy. Na speedzie, panowie, na speedzie macie ich wyrżnąć. W pień. Łucznicy czekają, mają wyłączony ostrzał z ognistych strzał. Ja już tylko na was czekam, możecie próbować w waszym desperackim ataku. Ale i tak przegracie, bądźcie tego pewni. No, tylko znajdźcie się w zasięgu. Już jesteście w zasięgu, strzelać. No, z tymi może być trochę gorzej. Czekać, czekać. Stójcie. Nie, nie, znaczy idźcie, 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 idźcie dalej, idźcie dalej. Nie zatrzymujcie się, nie ma takiej potrzeby. O cholera, jasne. Aaaa, jakby nie mogli trochę podejść. Dobra, wy podejdźcie trochę.
Dobrze, wy już jesteście praktycznie na miejscu, doskonale. W takim razie pauza. Oh shit happened! To nie było miłe. Dobra, wy na tych, wy na tych. Macie ich wyrżnąć! Pień, jak mówiłem. O, jeśli oberwą, to będzie nieźle. O, i oberwali. I to kurna całkiem nieźle! No, God, why? Dobra, atakujemy. Mam gdzieś to. Nie będę stać, kiedy oni wyżynają mi moich orków. Ilu już straciłem? 3%. Wow, oni 0. Jakim prawem? Wy na tych. Wy możecie powoli podchodzić. Mam na myśli pikinierów. I co? Aha, jeszcze wy. Wy na speedzie i wy tutaj. Zaś wy cholera macie po prostu wystrzelać mi tych. Co z moimi wargami? Szybciej! No śpieszcie się, cholera! No i... Dobra, nie trafili. No ale balisty zazwyczaj trafiają i to dość często. No tutaj wyjątkowo nie. No proszę. Jaki zbieg okoliczności. Chwila, chwila, chwila. Gdzie są moi pikinierzy? Idźcie atakować tych, zaś wy zaatakujcie tych. Dobra, tutaj już zaatakowały wargi. Doskonale. Pozbywamy się w takim razie.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Dobra, jedźcie tutaj. Okej. Chyba zaatakujcie może tych jednak. Nie, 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 jedźcie tam, zaatakujcie tych. Albo tych wpierw. Pozbędziemy się kawalerii, potem się pozbędziemy tych. Tych longbowmenów.
Only half the enemy force remains.
Dobra, teraz zaatakujcie longbowmenów. Nie bójcie się. Ich się nie należy bać, to są tylko ludzie. To my jesteśmy potęgą. Co prawda jesteśmy mniej inteligentni, ale tak naprawdę my jesteśmy. Ale oni są fajni, wow! Ale nie no, przyznam naprawdę moderzy się tutaj postarali, kurde, oddziały z takimi podwójnymi toporami, zajebiście to wygląda. Dobrze, wy skupcie się na tych uciekających. Wy już też możecie odejść, bo wy skupicie się na tych. Dobra, teraz się skupcie na tych. Teraz na tych. Wy zaś możecie okrążyć ich z tej strony. Wy, dobra, może nie wy, a wy poza tym nie strzelacie już. Jak tam wargowie, czemu wy nic nie robicie? Macie gonić. Kogo by tutaj mogliby pogonić? A pogonić mogliby... O, tutaj już są moi wargowie, super. Dobra, gońcie tych. Nie wy, cholera. Jasna, macie gonić tamtych, którzy uciekają daleko, bo jesteście bliżej. Powiedzmy tych. Bo zajmę się tymi, potem tymi. Kontynuuję oczywiście, ja chcę ich wyrżnąć.
No gońcie, jejku! Oni powinni mieć zaprogramowane gonienie, a nie stanie i gówno robienie. Ale się zajmowałem w pewien sposób. Dobra, uwagi ładnie dobijają. W przeciwieństwie kiedyś, bo kiedyś jak dobijali, to było coś strasznego. Gońcie tych. Z kim wy się bijecie? Aha, z tymi, dobra. No to dobijcie ich w końcu. Ludzie, bo to akurat są ludzie. Dobrze, to czemu się zatrzymujecie? Gońcie, gońcie, gońcie. A nie, nie róbcie nic. Nawet pojedynczych trzeba gonić. No, próbujcie uciekać, próbujcie uciekać. Pewno wam się uda. Nie, zawsze można próbować. No temu akurat się uda uciec. Jego szczęście. Ale temu już raczej nie. Co, oni mają jakiś problem ze sobą? Jedźcie po prostu tutaj. Dobra, wy już dopadnijcie tych Beoringów. Noż co za debile! No ja pierniczę, no ich nie dogonią! No, widzieliście co za debile, po prostu oni chyba nie myślą. Bo zamiast gonić ich, to oni się zatrzymali. Debile, no ale to są orkowie, no nic dziwnego. No kurna! Jezus Maria. Egzekucja. Będziemy musieli w ten sposób egzekutować.
We've destroyed the enemy! Get ready for fighting!
Ile Celebuk trzeba będzie oblegać? 7 tur.
Attack! There's no sleeping here! Kill them all!
Chop 'em to pieces! Don't waste time.
No mam gdzieś nasze relacje, tak wy już nie istniejecie.
Ready.
Dobra, teraz trzeba tylko popatrzeć, czy nie idą im jakieś oddziały ze wsparciem.
This way. This way. Hurry up.
Dobra, tutaj za to się już mur zbuduje. Ale to i tak nic nie zmienia, że jestem na minusie cały czas.
Get ready for fighting.
O, ładnie. Tym już mogę w takim razie okrążyć. Dobrze, zapiszę w takim razie dla bezpieczeństwa. Zapis.
Move! Pick your feet up. Kill them all!
Dobrze.
Orcs! Kill them all!
Tobą zaś atakuję tych. I bitwa z tymi dwoma dowódcami. O, tak naprawdę o samo Tower Hilin. Czy ją zwyciężę, czy nie, to trzeba się, nie wiem, nie mam pojęcia. Coś tam z konnicy mam, z piechoty tak samo. Więc dobra, oczywiście cofam się na koniec mapy, jazdą robię inaczej, klasyczna taktyka. Oczywiście mogę tutaj też zastosować tę taktykę, jak pokonałem te dwie armie, którego oczywiście nie mogłem, mój wspaniały program do nagrywania nie mógł nagrać, a gra się crashowała, kiedy akurat z programem, kiedy akurat nagrywałem. Ale to już znam dobrze ze Stainless Steel, no niestety. Tak już bywa. Więc chyba, że zastosuję tą samą taktykę, chociaż przyznam szczerze, wtedy miałem szczęście. Proszę, ładna pogoda. Dobrze, przejrzyście. O to chodzi. Dobra, was wszystkich, drodzy orkowie, cofamy tutaj. Chciałem w ogóle zobaczyć, jak ci ulepszeni w pancerzach wyglądają. Nie różnią się wiele. Więc dobra. Tak, wy. Po dwa oddziały na flankach. Po dwa oddziały na flankach. Wy z tej strony. Wy i wy za nimi. Też bronicie pozycji. Wy zaś z Nazgulami ustawiacie się tutaj. I nie chciałbym bardzo stracić tych łuczników, bo oni mają złote doświadczenie. Już! Więc to są tak naprawdę badasy w porównaniu z tymi. No. Ci są o wiele, wiele lepsi.
Dobrze, no to cóż, niech się rozpocznie atak. Dobra, ci atakują z flanki. Dobrze wiedzieć. W takim razie pauza. Jesteście jedną grupą. Ustawiamy się w takim razie tutaj. No to, no w ten sposób. Dobrze. Mogłem ich z drugiej flanki ustawić, chociaż nawet może lepiej, że nie ustawiłem. Dobra, jedziecie tutaj, bo mam większe pole do manewru. I to jest plus. A wy się oczywiście nigdzie nie śpieszycie, spokojnie, bez nerwów. Masa łuczników tutaj jest i trzeba się ich będzie szybko pozbyć. Ale spokojnie, do czego służy moja wspaniała konnica. Dobra, z tyłu ich szarżuje. Niestety też mają włóczników, ale to nie powinien być akurat problem. Duży dla mnie. I tak, trzeba będzie zgrać dobrze atak jednoczesny z... bo oni za dużo piechoty nie mają i to jest plus. Trzeba będzie zgrać atak jednoczesny piechoty plus konnicy. I to akurat może być problem. A możecie pobiec już w takim razie i ustawię was teraz tu. Będziecie tak stopniowo przychodzić do nich. Zaś wy, drodzy przyjaciele, macie ich okrążać już od tej strony. Po prostu jedziecie tutaj. Doskonale. Ach, ta konnica jest genialna. Ja bym już chciał ją wyróbować tak samych z siebie. Tak samo tamtych dobrych łuczników ludzkich, a nie orkowych. Bo oni są lepsi od orkowych i to dość znacznym stopniu nawet są lepsi od... No nie mam tutaj tego oddziału. No wiecie, tych czarnych ludzi z tymi hełmami, no tych bardzo podobnych, którzy siedzą na koniach, jako łuczników. Tą łuczników Khamul, czy coś w tym stylu. Ale coś w tym stylu. Oni mają przewagę wysokości, ale to jest tak naprawdę ich jedyna przewaga. I dobrze, poszli zaatakować mnie, nie ma problemu. W takim razie rzucam się wszystkim, co tutaj mam. Rozwiązuję grupę. Oddziały łucznicze mają w pełni skupić się na tym oddziale. Zaś wami już tak naprawdę mogę wyprowadzić atak. No ci oczywiście muszą najbardziej obrywać. Wy się rzucicie na tych, będziecie ich gonić. Jazda Khamul sobie bez problemu poradzi z Nazgulami. Chyba ci się nie zdążą zastawić. Zacznijcie krzyczeć. To jest ciężka piechota? Tak, to jest tylko ciężka piechota. A ci akurat są wybijani. Ale powinni to wygrać. Powinni.
Dobra, piechota już powoli zaczyna dochodzić, doskonale. Wy gońcie, gońcie, nie dawajcie im uciec.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Pauza, co nam nie idzie? Idą ci, doskonale. W takim razie wy wszyscy rzućcie się cholera na nich z generałem. Zaś wy, drodzy przyjaciele, łucznicy, macie no macie w tych nakurwiać. Dobrze. No, super. Strzelać, wybić mi ich do nogi. Dosłownie. Wygracie to w końcu, czy nie? No raczej powinni to wygrać. Chyba zacznijcie atakować tych. Bo oni strzelają, więc są większym zagrożeniem. Dobra, tutaj ci pięknie idą wyprowadzić atak. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Atakuj, cholera jasna. Nie baw się z nimi, Nazgul. Gdzie jest w ogóle mój Nazgul? On już chyba trochę nawet nieźle oberwał. No trochę. Bo zacznijcie gonić tamtych. <gasps> Nie! Dobra, uff. O matko, ale się przestraszyłem. Patrz, że mi Nazgul właśnie, patrz, że mi przywódca frakcji padł. I ma nie paść. Tylko spróbuję, tylko mi spróbuję umrzeć.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Może jest was dużo, a może jesteście silni, ale nas jest więcej. Dobra, nie gońcie już ich. Oni mogą w takiej małej ilości pouciekać, to nie jest problem.
How can we serve?
Jak tutaj sobie radzicie? Wy gońcie ich, bo ich ucieka dużo. Wy zaś możecie od tyłu zaatakować. Będziemy mieli jakąś tam częściową przewagę.
How can we serve thee?
Mhm. Dobrze i tak. Kolejny cel to jesteście wy. Na tamtych się trzeba skupić. Chyba tym się udało. Doskonale. W takim razie oczywiście bez was. Skupiamy się, idziecie teraz tam wszystkim. Łucznicy zaś mogą nawet już przestać strzelać.
How can we serve thee?
Dobra, zaatakujcie tych. Zadmij wróg. No i po cholerę uciekacie.
How can we serve thee?
I tak nie uciekniecie, zrozumcie to, zginiecie.
Love.
Chyba zacznijcie dobijać tych. A wy zaś cały czas macie się zająć. No zajmijcie się nimi, to jest naprawdę aż takie trudne. Tylko spróbuj mi Nazgul upaść. Po prostu zabijecie. Dobra, wycofajcie się, jeszcze raz uderzycie. Dobra, skupcie swój ostrzał jednak na nich. A zaś Nazgul zajmie się czymś innym, mianowicie zacznie gonić resztki tych oddziałów. Po prostu chcę, żeby przebił. I tyle.
How can we serve thee?
No, ścigajcie ich!
Kurde. Odblokowali się. Dobra, dalej się ścigajcie. Dobra, ale już powinni... No już dobra, zaczęli uciekać, dobrze. Generał zacznie się bić z tymi. Pokaż, na co cię stać. Oczywiście zostaniesz posiłkiem. Bo nierówna walka to jest coś, co orkowie mają we krwi. <laughs> Zadmij wróg. Bo jak wam idzie? Nie powiem, że doskonale. No, wargowie padli. Dobra, pozbyliśmy się tylu, ilu mogliśmy. Dobrze, w takim razie ty, drogi Nazgulku, zasuwasz tu i bijesz się z tymi. Tak samo ty. Jeszcze jedna szarża. Wy zaś też możecie zaatakować. Może jesteście potężni. Może jesteście, ale jednak niewystarczająco, żeby powstrzymać mnie. Chyba przestańcie strzelać. Co jest trudnego w zabijaniu elfów, powiedzcie wy mi? To nie jest żadna sztuka. Mieliście jechać tam, nie wiem, czy wiecie. Tylko pamiętaj, Nazgul, spróbujesz mi tylko paść. Spróbujesz mi tylko zginąć. To ci zabiję. <laughs> Dobra, oni sobie już powinni poradzić, następna jazda Khamul z tym dylematem. Dobra, uciekajcie. Czy ja się nie wyrażam jasno w sprawie ataku na nich? Bo nie rozumiem, bo... Jakbym po prostu... Nie! Dobra, dobra, udało się. Dobra, zabiliśmy dziedzica Farsy w takim razie. To już jakiś sukces. Bo ta strona już jest praktycznie zabezpieczona. Okej, dobra. Oni powinni sobie tutaj poradzić. Nazgul jest odcięty, więc nic mu raczej nie powinno grozić. Już mogę przyspieszyć tak naprawdę. No bo Nazgul jest bezpieczny.
Our men have fought long and are becoming tired.
Domyślam się. Dobra, udało się. No, 1000 straconych. Oni stracili tylu samo, ale ja mam dwa razy gorszą armię.
Ambush!
Wyżni oczywiście wszystkich. I oczywiście Nazgul też zaczyna oblężenie.
No sleeping here! Attack! Chop 'em to pieces! No sleeping here! Attack! Don't waste time!
Doskonale. Jak tam wyjdziecie na południe?
Get ready for fighting!
Dobrze, ale to i tak nie możecie teraz.
Get ready for fighting! Listen up!
Dobrze, no to cóż, no to następna tura, wiele mi nie pozostaje akurat w tej sprawie. Ale cóż, i tak, drodzy widzowie, tutaj już zakończę ten odcinek. Mam oczywiście nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to dajcie lajka, żeby więcej osób mogło się dowiedzieć o filmie. Naciśnijcie przycisk subscribe pod filmem, żeby być na bieżąco z materiałami oraz skomentujcie pozytywnie, bo pamiętajcie, że to zawsze większa motywacja do nagrywania.
Our alliance shall stand all tests.
Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, bo chyba się szykuje za niedługo wojna z Dale.
I am a warrior, not a diplomat.
Dobra, to do zobaczenia. Cześć.